Witajcie! Dzisiaj będziemy grać sobie w Bed Warsy. No tak po prostu, zaraz wam wytłumaczę, czemu nie było filmów i tak dalej. Więc co, my już widzimy się na pierwszej przegranej arenie. O, no niestety przegranej, bo ja nie umiem grać. No i wszyscy są w szkole jeszcze. Nie da i areny długo startują. Nie było filmów dlatego, że nie chciało mi się ani grać, ani nagrywać. A w poprzednim filmie mówiłem, że filmy będą się pojawiały co tydzień. Prawie, prawie. Zdążyłem? Jestem. Typowy człowiek. No skocz sobie tu. No i oczywiście klocki. No tak, no tak. O, no i było ci to potrzebne? Kuba Cox? No właściwie było. No właściwie nie. No nie, no popsuł mi jest. I też się nie spodziewajcie, że ja tu będę jakoś, nie wiem, wygrywał arenki, bo dawno, jak mówiłem, nie grałem. No to zbrojkę kupimy, refilki, fireballki. Robimy fireball jumpa. Jest tam? No oczywiście, że jest. Czy ja nie... Czy mi się wydaje, czy on może apkować? Wydaje mi się, że nie apkuje, ale możemy zniszczyć beda. Teraz patrzcie to, patrz. Może mi się uda go zabić? Ja też jestem na refilu, ja mam lepszą zbrojkę. On ma mniej, ja mam mniej HP, ale w sumie gdyby nie moja przewaga i byśmy mieli się tak klepać jeden jakby na łapki, to chyba by on wygrał. Widzieliście to? X, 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 kociarz Dawid. No nie wiem, czy ty będziesz taki jakiś taki no, super ogarnięty. No, chyba nie, chyba nie, chyba. Albo chyba tak. Dobra, <gasps> co ja zrobiłem? Kliknąłem coś. No nie, nie zdążę mu zniszczyć. Tak, no i dostaniemy tutaj. Różowy Hubert XXD. Ale on chyba... Gdzie on jest? Co on tu robi w ogóle na moich diaksach? O nie, o nie, przeskrobał sobie. Cyk. I też dziwne, że mnie nikt nie osubskrybował, jak tyle czasu nie wrzucałem filmów, ale to dobrze, nie subskrybujcie mnie. Jawa oto rozwali. Czy kto to tam jest? Czy nie rozwali? I rozwaliliśmy mu beda. I co, już nie żyje chyba. Czy żyje? Jeszcze będzie żył trochę. Dobra, ale jak nie ma łóżka, to no umówmy się, no, że już ma lipkę małą. Małą, a ze mną to się cały czas ma lipkę. Jak ole mu teraz idę. Nie ma go tu? To gdzie on jest? Zniknął. To za świrek.
Dobra, tak, tak, tak. Tam jest. Mhm. Coś tak mi się dziwnie komentuje, nie wiem. No nie, no co on będzie uciekał. No, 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 no. Super. Dobra, kupujemy TNT. Ale to dobrze, bo on rozwali tego żółtego. No właśnie, a ja sobie tam podejdę i obu rozwalę. Myślę, że to będzie jak najbardziej dobry pomysł. No chyba, że on uciekł. A nie, bo tamten jest tam. Aby myślałem. O nie! O nie! O nie, nie, nie. Ty, Steve'ko, ty zwariowałaś? Na moje łóżko? Na moje łóżko? Ja już ci dam, Steve'ko. No i właśnie tak wygląda, w sumie każdego gra tak wygląda, ale moja też. Okej. Gdzie ta Steve'ka się pochowała mi tu? Tam. Myślałem, że do tego. No, w bazie jest, albo będzie uciekać, ale najwyraźniej. Ale to było! Więc co, my już widzimy się na kolejnej arenie. Ale ten klaczyk to był niezły, co nie? Widzieliście to? Stoi na ręce od mikrofonu, mikrotelefonu. No, niszczymy i on nawet nie wie. I może jakbym go dobrze Zdecydowanie nie. Spadł, więc dobrze. W miarę dobrze. A, spoko, ale ten klaczyk, bo ja tam widzieliśmy, no, kto ogląda bez przewijania, ten widział. Tam kodzik 7 HP ma, to 3 hity, może 2 i już po nim. Tylko zależy, bo on może sobie kupić jakiś żelazny miecz albo refilka, to wtedy lipa. Jest w bazie? Nie ma go. Więc może się uda zniszczyć łóżko, może nie, ale raczej ja jestem za tym, żeby mi się udało, bo fajnie by było, jakby się udało. I czy ja wiem, no film będzie raz w miesiącu, chociaż no nie wiem, czy dam radę go wrzucić. Przeważnie będzie więcej, ale mam czasami takie przerwy, że nie nagram jeden dzień, potem mi się odechce totalnie grać, nagrywać i to w sumie i tak wygląda. Mam takie przerwy, chyba jak jesteś starym widzem i oglądasz ten kanał prawie rok, to wiesz, że ja mam takie przerwy. Znaczy wtedy były spowodowane problemami technicznymi, dlatego kupiłem między innymi nowego kompa. Teraz mi śmiga 600 FPS-ów.
Na ustawieniach wysokich, ja wtedy miałem najniższe i... No patrzcie, jakie ja mam fajne. Dobra, lecimy. Fireball. Co to było? Fireball jump. I co? Został nam już tylko Kodzisk i Jojko. No dobra, mam nadzieję, że sobie ich rozwalę. Tak, o, jeden się rozwalił, tylko pytanie, gdzie oni są? Bo ja się boję, że oni są właśnie. Oni są już blisko mnie. Potem pomarańczowy? Nie. No właśnie, o to chodzi. Zniszczyli mi łóżko, ale może to też będzie wygrana. Bo ja nie jestem jakoś daleko. Bo tylko najgorzej jakby poszedł na emeraldy, kupił sobie niewidkę i seta i to by było niefajne. Dobra, ja myślę, że może mi się udać z tym kodziksem. Nie biłem go ani razu, nie, no, ten, nie atakowałem. Czy nie szybciej będzie? Nie, opłaca się tędy iść. Doleciałem, już się bałem, że nie dolecę. Nie mówię, że ja będę zbierał emeraldy, tylko chcę go tu złapać, nie chcę mi się tędy iść. O właśnie, ej, on nie ma za dobrych itemów. Jejku. Ojejku, ja myślę, że on to ma prota 100, diakseta i w ogóle on TNT zamiast zbrojki kupuje TNT. Co za świrek. Powinienem dolecieć. Jeden, go. Doleciałem, ale czy przeżyję od upadku? Przeżyłem. A czy on nie ma przypadkiem diaks miecza? Bo raz była taka sytuacja. No dobrze, to ty sobie będziesz... Dobra, to ja sobie poczekam na ciebie chętnie. Ty nie musisz się tam niczego bać, ja sobie poczekam. Ja kupię... Bo niewidkę kupię i go zaatakuję. Zaraz. No, przy okazji jak byłem się na kolejnej arenie. Wow, dwie rany i ani jednej nie przegrałem. Michał U PL pewnie ma 7 latek, bo U, kto normalnie pisze Michał U przez no U. Dobra, ty. Aha, no rzeczywiście, aha. No aha, no aha, on jest lepszy, aha. Dobrze, Stevie, jakby to... A, postawię tu. Mhm. Dobrze, ale ty nic nie zrobisz, panie Stevie. A może mnie zabijesz? Jejku, 3 AP i teraz... Ale boję się, że zaraz zjadł. I kupił lepsze i ty.
No więc co, my już widzimy się po cięciu, bo ja sobie tu pochodzę i temki trochę pozbieram. Jakie są? Starczyło? No nie no, jak to mnie denerwuje. To jest już ostatnia arena w tym filmie, chyba. Chyba. Ale mam nadzieję, on tu jest, ale mi nie uda się go zabić. Ej, on nie jest jakimś dobrym graczem. Nie mówię, że jest złym, ale nie jest jakimś dobrym. Nie, coś kupił, miecz lepszy, ale jestem na refilu, więc mam albo nie mam. Nie mam przewagi? Mam? Nie, nie mam. Mi diaksy zabrał teraz. I zamiast tego, że ja będę miał szarpa, to on będzie miał szarpa. No chyba, że kupi piec. Piec. Zabrzmiało to trochę jak piec. Ja nie lubię ciężkim świrem totalnie. Ja nie wiem. No i super. Kto by się spodziewał, że mnie łóżko zniszczy. I pewnie Stasio Rex mnie zgładzi. Pewnie, ale czy na pewno? O, akurat zginął, ale jakby ja był tu parę sekund wcześniej, to by było super. Ej, nie zabijesz mnie. No właśnie. Jejku, coś mam, nie wiem, czemu mi się klawiatura udusiła. Może jestem spocony. Bo ja nie wiem. Dobra, zostało 3 dziabonków do wyjaśnienia. Mam nadzieję, że wszystkich się uda zbombić tutaj amatorów. Czy ja wiem, czy taki amator zaraz mnie rozwalą. O nie, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Ale ja zdążę może kupić refilki. Parę. Na szybkości refilki. I protection i szybkie walenie, tak zwane macro. Gdzie on jest? Tu jest! Skąd on się tu wziął? Skąd, skąd, skąd? Przegrałem. Co? Po obejrzeniu mojego filmu powinien się stać taki. No, wygraliśmy, spoko, poszło w miarę. Tak, i więc co? My już się żegnamy i widzimy może jutro, może za 5 lat, nie wiadomo. Jak mi się... Więc nie ma, nie, u mnie nie ma regularności w ogóle, więc co? Zostawcie, a ja o subiku nie powiedziałem, żeby były 23 suby, albo 24, jak dwie osoby zostawiam, albo 25 jak 3. I łapkę w górę, to będzie fajnie i skomentujcie, czy wam się film podobał, bo pewnie nie. Więc co? My już widzimy się za 5 lat. A tak serio to za parę dni. Nara.